Cześć, siema, z tej strony Gaz. Witam w kolejnym odcinku z Marvel Rivals. Sorry, że tak długo. Minęło 2 tygodnie około, gdy ja to nagrywam od poprzedniego odcinka. Szczerze przepraszam was bardzo, ale trochę niestety mi się nie chciało. Nie wiem dlaczego, ale tak nic mnie nie przekonywało, dopóki nie spojrzałem na statystyki po jakimś czasie. Jestem zadowolony w miarę. Jest spoko. Na ten moment, na który ja to oglądam, jest 8 subskrypcji i po 30 około na pierwszym i drugim, i na trzecim jest bodajże 10 czy tam 11, coś w tym stylu.
Kto odjął mi subskrybera?
Dodatkowo myślę, że od następnego odcinka gdzieś już można by się spodziewać, bo zastanawiam się nad nagraniem z takim jednym gościem odcinka, z którym się znam. No, a na ten moment chyba już nie mam nic do powiedzenia, poza tym, że sprawdzałem sezon, dalej nie mogłem nic kupić. W sklepie się dużo pozmieniało, ja nie grałem jeszcze nowymi postaciami, pomimo że słyszałem, że są mocne. No to co? Trzeba zaczynać. Okej, mamy Tokio 2099. Myślę, że spróbuję nowych bohaterów, o ile ich w ogóle znajdę. Dobra, tutaj jest pierwsza bohaterka nowa. Myślę, że jest całkiem spoko. W ogóle pod względem wyglądu bardzo ładne, bardzo spoko postacie robią. No serio, ładną grafikę tutaj mają. To jest postać, która nazywa się Niewidzialna Kobieta. Jakoś gdy oglądałem Fantastyczną Czwórkę, nie przypominam sobie, żebym ją gdzieś widział. Mamy, jak widać, tryb, gdzie musimy to autko nieść. Jakby... Nie, akurat my jesteśmy po tej stronie, która broni. Okej, widzę, że jestem niewidzialny, dopóki nie strzelę. Tylko czy to jest tak niewidzialne, jak ja siebie widzę, czy nie? To jest ciekawe pytanie. W ogóle aim może być trochę słaby jak ostatnio, bo no miałem sobie poćwiczyć przed grą dzisiaj, ale no jakoś tak się stało, że sobie zapomniałem. Może następnym razem dam radę. Ale widzę, że ona chyba ma naprowadzone strzały. Albo nie wiem. Nie, nie ma. Ja po prostu wcześniej sobie tak trafiałem często. Dobra, lecimy pomóc. A i niestety dobrze im idzie w przejmowaniu z tego, co widzę. Coś, co ciekawego zobaczyłem na Discordzie dzisiaj wstawili bodajże, jak widziałem.
Jest człowiek gumy. Będzie skin do Doktora Strange'a, taki związany chyba z nowym chińskim rokiem. A ja w ogóle zapominam jej super ataków używać. Zapominam, że te postacie mają coś takiego. A ten Star-Lord tutaj mocno mnie zlejzerował. Myślę, że zaraz będę potrzebował, jak nasza drużyna będzie potrzebowała jakiegoś lecznika tutaj. Niestety udało im się przejąć. Mają 7 minut, no tak zaokrąglając poważnie, żeby doprowadzić pojazd tutaj. Okej, dał radę. Ta postać podobno ma ataki wzorowane na Monkey D. Luffym z One Piece'a, a przynajmniej tak się ludzie śmiali. No. Wracając jeszcze na chwilę do tematu skinów do Doktora Strange'a będzie jeszcze do Mantis, z tego co dobrze pamiętam. I one będą właśnie w tym temacie chińskiego Nowego Roku. Nie wyglądały jakoś mega strasznie. Znaczy, były spoko, tyle mogę powiedzieć. Chociaż ja tam osobiście... A, ona ma ataki takie na zasadniczo nie za dużo, jak widzę daleko. To jest chyba obrona. No i gdzieś tam widziałem chyba, że Magneto będzie miał w tym sezonie skina rankingowego. Co wydaje się całkiem spoko. Widzę, że tutaj nas atakują od wszystkich stron. Ja nie wiem, na czym polegają te ataki tych postaci. To chyba miało coś innego zrobić, albo przynajmniej miałem tego nie używać chyba na przeciwnikach czy coś. Nie wiem. Tak, przyda się nam zdecydowanie leczenie w drużynie, bo coś wszyscy umieramy, a ja chyba zmarnowałem super atak. Dobra, wziąłem Mantis. Ktoś tu chyba jest, bo z jakiegoś powodu zginął Star-Lord. Nie jest za dobrze, bo przyszli tutaj z wszystkich stron i chcą nam coś zrobić. Mamy aż 6 minut jeszcze mają. Strasznie dużo. Nie jest to zadowalający wynik. No bo muszę przyznać. Ja jeśli chcemy to wygrać, to może być raczej słabo pod tym względem. Z takim wynikiem. Tutaj Lunę Snow podleczę. Pomimo, że ona z tego co wiem też jest lecznikiem. Ale nie jestem pewien, bo mało nią grałem. Chyba tutaj Psylocke widzą gdzieś, bo zaznaczają. Przyszedł Venom z tego co widzę.
Chyba mogę ich uśpić. Chyba sobie trochę nie trafiłem i zginąłem. Ale za to mam super atak. Dobra, jestem. Oni niestety bardzo dobrze sobie radzą z tym przejmowaniem strefy, bo zostało 5 minut, a już mają drugi pasek przejęty i trochę się obawiam, że możemy przegrać. Ale kto wie, nigdy nie jest przesądzony wynik. Gdzieś tu się ta Scarlet Witch schowała. Dobra, widzę tutaj. Idzie do mnie gość od gumy. Próbują mnie zabić. Mam nadzieję, że mnie nie dosięgną. Gdzieś ich odciągnąłem. Możemy sobie tutaj posiedzieć. Mają też tam Mantis. Luna Snow. Leży. Luna Snow robi swój super atak. Też mogę zrobić swój super atak. Ten super atak to chyba jest taka strefa leczenia wokół mnie. Dobra, zginął Venom. Zaraz tutaj Mantis, jeszcze gdzieś tutaj, wszędzie ktoś jest. Ktoś tutaj się chowa. Trzeba podleczyć. To jest Thor. Mam mało HP, on też. Okej, Star-Lord lekko podleczony. Tutaj strasznie, kurde, dużo się dzieje. Zaraz mnie zabiją na 100%. No, trzy osoby na mnie samego zostały. Nie wiem, dlaczego tutaj aż tyle ludzi. W ogóle też przez to, że w ostatnim czasie nie grałem za dużo, to niestety, niestety zapomniałem sobie wbić tego skina do Magneto i skina do Jeffa też nie mam, no bo nie grałem w to. Trochę coś czuję, że będę żałował, ale no cóż. Jakoś mi się nie chciało za bardzo grać, nie chcę, żeby to też źle, jakoś mega źle zabrzmiało, ale po prostu jakoś tak nie wiem, po prostu nie miałem żadnych dużych chęci, żeby grać w tą grę, żadnej takiej wewnętrznej potrzeby, ale no trzeba nagrywać jednak, się zobowiązuję jako content creator na YouTubie, coś nie mogę sobie w nią trafić. Ktoś tu nas atakuje i to Venom. Nie, zaraz przejmą to i będzie źle. Chciałem powiedzieć o tym, że musiałem wrócić, żeby nagrać, no bo tak czy siak trzeba coś nagrać na kanał. Ale widzę, że tu się dzieje taka rozruba, że nie mam za bardzo nawet czasu o tym powiedzieć. Dobra, nie mogę samego siebie uleczyć? Mogę. Zaraz będzie ta dogrywka. Jest możliwe, że wygramy.
Nie w 100%, ale jest możliwe. Tam Venom zginął. Venom zginął. Star-Lorda w piątkę pokonaliśmy. Luna Snow sobie tańczy, jak słyszę. Tutaj przeciwnicy wymiękają pod koniec coś. Nie trafiłem sobie, nie kliknąłem tej mocy, co chciałem, bo chciałem się uleczyć. Nie no, ta postać jest po prostu za mocna. Ona się Psylocke nazywa, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, została minuta. Myślę, że jest nie najgorzej, bo nasza drużyna trochę odciąga tego pająka z tamtego pola. Myślę, że mamy duże szanse na wygraną, jeśli pójdzie dalej tak ładnie, jak idzie. Venom tutaj atakuje naszych. Cała czerwona drużyna. Myślę, że jakbyśmy się w piątkę na jednego skupili, to byśmy ich wszystkich pokonali. Prawie Mantis zdobiłem. No i kurde, to jest moment, w którym możemy przegrać, bo oni idą do miejsca, do którego muszą doprowadzić. Aj, chyba przegramy. No i to jest to, ale bardzo intensywna gierka. Nie jestem jakoś mega zawiedziony z tego, bo naprawdę bardzo się staraliśmy i prawie do ostatniego momentu dawaliśmy radę. Ale cóż, jak to mówił, nie ma przegranych bez wygranych. Myślę, ten odcinek jeszcze na spokojnie jedna gierka, ale zanim to zobaczmy, czy nie wiem, wbiłem jakiegoś achievementa, bo osiągnięcia nowe się porobiły. I teraz mi się wyświetla, że mam jakieś nowe i to dokładnie są nowe, ale tak samo się równie dobrze może wyświetlać, jak się zrobi nowego achievementa. Tutaj jest takie coś jak NGP, tutaj można sobie 100 jednostek, tutaj 300, ale nie wiem, co to jest. Może się dowiem gdzieś pomiędzy odcinkami. I jak słyszałem, to chyba będą tam jakieś jeszcze inne darmowe skiny, tak jak sobie wróciłem do tematu skinów. Nie wiem, gdzieś tam mi się to wyświetliło i zobaczyłem, że będzie do Magneto chyba skin właśnie rankingowy. Chociaż nie wiem, osobiście jakoś mnie to trochę dziwi, bo Magneto dopiero co dostał skina z Twitcha. A teraz spróbuję Mr. Fantastic sobie zagrać, bo w poprzedniej rundzie, muszę przyznać, trochę rozwalał. A przynajmniej na początku, bo potem chyba gość, co nim grał, zmienił sobie postać. Tak czy siak, w sumie, jak sobie teraz pomyślałem, możecie z chęcią wysłałem zaproponować, jakie inne serie grać. Mogę jakieś wyścigowe, Minecrafta, takie gry dosyć znane z tego, że są ogrywane na YouTubie przez YouTuberów.
Więc jeśli ktoś ma jakąś propozycję, to z chęcią przyjmę. Też zastanawiam się staram się cały czas ulepszać wszystkie rzeczy związane z YouTube'em. Wiem, że trzeci odcinek nie był może najlepszy, nie wyszedł najlepiej. To dlatego, że trochę nie grałem i jakby nie miałem rozgrzanej buzi też. No, trochę mało gadałem, bo sobie zapominałem, ale teraz, dzisiaj czuję, że jest o wiele lepiej. Na jaki zasięg Mr. Fantastic ma te swoje łapy? Chyba na nie za duży, jak widzę. Czemu ja tego Star-Lorda tam nie mogę złapać? Tak to wygląda. Nie, ten Mr. Fantastic chyba mi nie siedzi. Tutaj się ganiam ze Star-Lordem. Dobra, żyję, dałem radę. Tam jest chyba Magik. Ona gdzieś zniknęła. Tutaj gdzieś się pojawiła. Ja zginąłem strasznie. Powolny jest ten Mr. Fantastic. Preferuję postacie bardziej szybkie, ale przynajmniej zauważyłem to, że dużo zadaje obrażeń. Na czym polegają jego inne supermoce? Ta łapka to nie wiem na czym. To jest ta tarcza, a to to jest chyba, że biorę jakiegoś ziomka i go przyciągam do siebie, czy coś w tym stylu, nie wiem. A może to jest... Nie, to jest to, że się przyciągam, to co wcześniej mówiłem, że nie wiem. No i Magik próbuje mnie dominować, ale jej się coś nie udaje. Widać, że to jest postać, do której trzeba mieć aima, żeby nią grać. Okej, trochę się skupiłem, przez to teraz mniej gadałem. Mamy kogoś do leczenia, jak widzę. Ta Magik cały czas próbuje mnie zabić. Okej, tutaj kogoś widziałem. To był nie wiem kto. Ale chyba nie, już myślałem, że ginę, ale nie ginę. Tam na górze na mnie się czają. Area jest prawie nasza, jak powiedziała Galakta. Na czym polega jego ult? A, takie skakanko. Jakby. Bije tutaj Mantis. <laughs> Chociaż źle to brzmi. Dobra, tutaj Penny. Dobra, ej, to była strasznie łatwa gierka. Ale to jest gierka trzyrundowa, więc odcinek chyba będzie troszkę dłuższy niż 20 minut. Wow, team. No i to się nazywa... No to jest coś, co lubię. Ten Mr. Fantastic jest naprawdę dobry, jak widzę. Jeśli chodzi o Zadawanie, tylko trzeba mieć nim, no, dobra drużyna zawsze dobrze da. No bo jednak samemu się nie wygra przeciwko całej drużynie. No, mam nadzieję, że też w tym odcinku nie będzie aż tak głośno gra jak ostatnio, bo trochę ściszyłem, ale nie wiem, czy to działa tak, jak myślałem, że działa. Także jak mam nadzieję, że wszystko ładnie wyjdzie. I teraz, no, jestem jedną z wolniejszych postaci, ale mogę się przeciągać do innych. No i się przeciągnąłem akurat do nie tego, co chciałem, no ale cóż. Tam są przeciwnicy i Magic do nas tutaj idzie. Dobra. Strasznie gość dziwnie chodzi, jak jest w tym trybie tarczy. Tutaj jedna z tej fantastycznej czwórki, tutaj mam asystę. Mantis. Też na pewno będę dużo rozwijał rzeczy, jak będę już trochę większy, no bo na razie z tego, co wiem, to prawie cała, no, prawie wszyscy, którzy mnie oglądają, to są osoby, które znam, moi znajomi jacyś. No i na razie wiem, że tylko oni to oglądają, może jakieś nieliczne osoby, które... Ale nie mam się co dziwić jednak, no, kanał jest mały, aczkolwiek wiem, że w najbliższym czasie będę robił wszystko, żeby to się troszkę przynajmniej zmieniło. Tutaj wracając na chwilę do komentowania gierki, Thor mnie napadł. Mamy Jeffa w drużynie, to jest bardzo dobrze. Tutaj... Thora tak pokonałem? To jemu tyle zadałem, czy reszta drużyny? Jeff mnie przyspieszył, czy mi się wydaje? Tędy chyba... Nie, tutaj nie ma przejścia, więc Magic tędy nie przejdzie. Ale tędy ktoś inny przeleciał. Venom tutaj jest. Venoma zaraz ogarniemy, pomimo że on ma dużo HP. On nie jest trudny do załatwienia. Tak, ja zadaję mu... O! A to co? To jest spoko coś. A to jest co? Nie wiem. Tak czy siak mam... O kurde. O kurde, mapa się mnie przetrzaśnie. Okej, wydostałem się, nie wiedziałem, że to tak działa. Wiedziałem, że da się zatrzasnąć, ale myślałem, że może zginę. Na szczęście tak się nie stało, tylko mnie po prostu wyrzuciło za ścianą. Okej. Przyszła teraz czerwona drużyna. Odbija od nas strefę. Mam kurde mało HP, mogłem włączyć tą tarczę, tą taką, co mówiłem, że gość śmiesznie chodzi, ale no nie udało mi się, zapomniałem sobie.
Okej. No, jak na kogoś gumowego strasznie wolno goś chodzi. Widzę, że ma jedną broń, ale na serio myślę, że dobrze mi się nim gra. Wiem, że dodali 4 postacie, a przynajmniej tak widziałem. Ale chyba dzisiaj wytestuję tylko dwie. Teraz prawie umieram, muszę... Uuu, że Adam Warlock tak mnie atakuje tutaj? Okej, uleczył się. Ja mam tutaj, nie wiem co to, tak to było dla mnie do zebrania. Tutaj pożar Tora chyba ten. Tora, pożar Jeff. Myślałem, że zabiję tam Starka z góry, ale tutaj w sumie na dole jest Thor? Nie ma Tora? Jest. Magic tutaj atakuje, ale nie uda im się to, jak mają tak zamiar nas ogrywać w tyle osób na jeden moment. No bo umówmy się, my tu jesteśmy w całą piątkę. No chyba, że przyjdzie taki Thor i zacznie rozróbę. Zaraz dziabnę Jeffa. Nie wiem, jak ja wcześniej zrobiłem to takie, że byłem strasznie duży i mogłem jakby ich mocniej bić. O! O właśnie to. Nie wiem, od czego to zależy, że to się włącza, ale wiem, że to jest jedno z potężniejszych rzeczy. No i wygraliśmy. No i fajnie. Szczerze, szybka i fajna runda. Intensywna, dużo się działo, jestem zadowolony. Też czuję, że o wiele więcej gadam niż ostatnio. Widzę, że tutaj nasi, no moi ziomkowie z drużyny zadowoleni z przebiegu gry. Jakoś dosyć rzadko się widzi, żeby ktoś mi jakby pisał coś na tym czasie po wygranej, albo nie wiem, może teraz się coś zmieniło. Tak czy siak sezon jest nowy, ja go jeszcze nie widziałem, więc mogę pod koniec odcinka taktyczną recenzję zrobić. Tutaj filmik mi się odpala od Lokiego. No to tak, szybka recenzja. Animacja bardzo potężna, ale sam skin, no moim zdaniem trochę mało się różni. Ten Moon Knight jest fajny, bo zwykły Moon Knight jest biały, a ten jest taki czarny, przez to jest spoko. Rocket w takim stylu kowbojskim, ciekawy dobór, aczkolwiek mi trochę nie siedzi. Patrzmy dalej. Penny Parker, nie no, coś mało, mało to tu się dzieje w tych skinach. Ale widzę, że są tutaj nawiązania do nowych postaci. O!
No dobra, ten Magneto jest akurat spoko, wygląda fajnie. Spoko są te takie spraye, co... O, właśnie te. Bo tak do każdej postaci są tutaj, jak widzę. Namor. Ja w ogóle chyba Namorem jeszcze nie grałem, jak dobrze pamiętam. Uuu, ej, ten Iron Man, nie no, on mi się mega podoba. Uuu, fu, fu, nie no, te skiny są potężne już dalej. To jest Wolverine? Nie no, kurde, potężny jest. Nie no, przyznaję, te skiny dalej są naprawdę mocne. No, tu się jakieś jeszcze wydarzenia dzieją, ja nie wiem, o co chodzi. Jakieś zadanka, jak dobrze widzę. Spoko. No, tak czy siak na dzisiaj to by było tyle. Myślę, że dużo się działo. Będzie to wyglądało trochę lepiej niż ostatnio. Do następnego, do zobaczenia i siemanko.